Ze mną zwycięzca pierwszej dużej rundy w ramach Cavaliady, dużej rundy zaliczanej do Ligi Europy Centralnej Pucharu Świata. No tak dobrze rozpocząć Cavaliadę, no nie można już lepiej. Jak tutaj oceniasz dzisiejszy poziom rywalizacji w speed konkursie?
No, poziom był na pewno dosyć wysoki, bo parkour był stosunkowo trudny. Konie fajnie skakały, widziałem innych zawodników, obserwowałem. Konie widać, że są świeże, wypoczęte. Tak samo mój koń Lapeci. Co prawda ja nie miałem możliwości przygotowania, byliśmy na wyjeździe. No, na szczęście mam syna w domu, który włożył dużo serca, przygotował ją świetnie, dobrze się czuje. No i fajnie udało się przejechać w dobrym tempie. Ona jest szybka sama w sobie, no a do tego dzisiaj naprawdę fajnie skakała, czułem taki komfort u góry. Pierwsze miejsce zawsze cieszy.
No właśnie nie bez przyczyny nazwaliśmy ten konkurs Speed Masters i dzisiaj faktycznie było szybko, ale nie tylko w tym konkursie Ciebie możemy oglądać, masz ze sobą też inne konie. Opowiedz trochę o nich, w jakich konkursach wystartujesz i co jest takim Twoim głównym celem.
Tak, no z Lapeci wiadomo, że będę jeździł te najwyższe konkursy, ona ma najwięcej doświadczenia, no i jest z mojej stawki koniem numer jeden. No mam ze sobą jeszcze i Tulona, Komę. Komę dopiero wchodzi, on miał długą przerwę, także on dopiero wchodzi w te konkursy, tu nie jest łatwo. Cavaliada jest naprawdę trudnymi zawodami dla tych koni, jest dużo publiczności, dużo się dzieje wokół, a on jest takim wrażliwym koniem, także potrzebuje jeszcze nabrać tego doświadczenia. No to z tymi dwoma końmi będę jeździł średnią rundę, no i finał średniej rundy też zaliczany do światowego rankingu. No jeszcze nie wiem, chyba i Tulon.
No to życzymy Ci powodzenia, obyś jak najczęściej mógł tutaj się z nami spotykać na ściance dla zwycięzców. Bardzo Ci gratuluję, świetnie rozpoczęte zawody, no i zobaczymy, jak dalej się poukłada cała nasza cavaliada.
Dziękuję.